To jest nasz czas odbudowy. Ten klub odbudowujemy w sposób sportowy, organizacyjnie, a przede wszystkim w tej odbudowie pomagacie nam wy, czyli kibice. Robicie to poprzez zakupy różnych konkretnych rzeczy użytkowych, kolekcjonerskich. I właśnie na tych kolekcjonerskich chcielibyśmy się dzisiaj skupić. Przed sobą mam kolekcję mistrzowską, tak ją nazwaliśmy. Składa się ona z 14 tomów, a na całą kolekcję składają się aż 32 elementy. Wśród tych 32 elementów znajdziecie 14 pinów, 14 medali czy też monet, 3 piny otwierające, które nazwaliśmy flagi. Tam R-ka osadzona jest na fladze śląskiej, polskiej i na barwach ruchu oraz element ostatni, który już zajawialiśmy w jednym z filmów. Chcielibyśmy go Wam tutaj pokazać i być może od niego zacząć. Jest to odznaka na stulecie, która jest wyjątkowa. W ręku trzymam 14 tom, o którym ostatnio u nas w strefie kibica mówiło się bardzo dużo, dlatego że 14 tom zamykający kolekcję mistrzowską jest wyjątkowy z całą pewnością. Wyjątkowy z tego względu, że zawiera tylko jeden element, podczas gdy wszystkie poprzednie edycje zawierały dwa lub trzy. Natomiast jest to element na pewno wyjątkowy. Jest to odznaka na stulecie. Pokażę Wam ją z bliska, może spod tego pudełka będzie ładniej widać. W miejscu gwiazdki jest osadzony diament. Diament, którego pełną specyfikację możecie sobie odczytać tutaj. Ma on szlif brylantowy, szlif jest bardzo dobrze wykonany, proporcje są dobre. Całą specyfikację dokładną tego diamentu znajdziecie tutaj. Numerek jest 84. Co to oznacza? Oznacza to, że jest to certyfikowany element numer 84 kolekcji, która zawiera dokładnie ich 100. To oznacza, że takich elementów, które tutaj widzisz, jest dokładnie 100, każdy ma swój numer. Co to oznacza, że ma swój numer? Przejdźmy może tutaj jeszcze raz, skupmy się na tej odznace. To oznacza, że jeżeli sobie weźmiecie taką odznakę, wyjmiecie z tej podusi i spojrzycie na jej tył, to zobaczycie wygrawerowany numer 84.
To ma dać gwarancję kupującemu, że jest tylko jeden, jedyny taki element, nie ma drugiego takiego samego, co zresztą własnoręcznie swoim podpisem potwierdził Seweryn w każdej z tych książeczek. Wrażenie spore ona wywołuje. Ja myślę, że każdy, kto zdecydował się na zakup tej kolekcji, nie żałuje tej decyzji. Natomiast ja strasznie chciałbym podziękować, bo wy zaufaliście nam w momencie, w którym my startowaliśmy z odbudową między innymi strefy kibica. Wyłożyliście całkiem spore pieniądze na kolekcję, żebyśmy my mogli ją zrealizować. Natomiast my tymi pieniędzmi dosyć umiejętnie obróciliśmy, dzięki czemu dzisiaj jest różnorodność w strefie kibica. I za to kolekcjonerom wielkie, wielkie dzięki. To jest, tak jak mówię, czas odbudowy, w którym wy też uczestniczycie, a kolekcjonerzy dołożyli solidną cegiełkę do tego czasu odbudowy. Oprócz elementów certyfikowanych, czyli tych numerowanych, których wiemy, że jest od 1 do 100, przygotowaliśmy również dla Was, żeby każdy mógł sobie kupić jakiś element, te same odznaki, które widzicie, ale już nie na pinach, tylko na szpilkach. I tutaj możecie całą kolekcję mistrzowską kupić sobie w strefie kibica właśnie na takich szpilkach osadzoną. Możecie też kupić dowolny, indywidualny element. Ja osobiście polecam erki przedwojenne, dlatego że one mają swoją urodę. Również swoją urodę i swoją unikalność mają tytuły mistrzowskie z lat 50., zdobyte 3 z rzędu pod szyldem Unii, jak i wszystkie pozostałe, które już mają naszą erkę na początku w latach 60. zaokrągloną, a później od lat 70. już klasyczną, tą, którą kontynuujemy po dzień dzisiejszy. Oprócz szpilek możecie znaleźć też monety, czyli i medale, również te dokładnie, które są w książeczkach certyfikowanych, przy czym tutaj już nie mamy numerów, mamy jedynie datę nabicia danego medalu, czyli 2020 rok. Tych medali już niestety nie jesteśmy w stanie Wam zapewnić pełnej kolekcji, ponieważ rozszedł nam się bardzo szybko rok 33, czyli pierwsze Mistrzostwo Polski. Nie ukrywam, że w tej chwili kończy nam się powoli rok 89. Natomiast my mimo wszystko zachęcamy Was do zakupu jakiegokolwiek elementu z tej kolekcji, bo uważamy, że warto. Oprócz pinów z kolekcji mistrzowskiej przygotowaliśmy również dla kolekcjonerów piny z okazji samego stulecia. I znajdziemy tutaj pina lekko złoconego, <clears throat> mniejszego w bardzo dobrej relacji cenowej. Pina, którego sami nazwaliście pina prezesa, czyli pina, którego prezes miał podczas mszy z okazji 20 kwietnia utworzenia ruchu pin wpiętego w klapę. I na tej samej matrycy tego właśnie udanego pina prezesa przygotowaliśmy taki pin, nazwijmy go premium, przygotowany z samego srebra.
Chciałbym jeszcze wrócić do tomu 14, który zamyka całą kolekcję, całą edycję kolekcjonerską, czyli do naszego pinu z diamentem. Jak wiecie, jest tych pinów dokładnie 100 dedykowanych każdej kolekcji, czyli z numerami, wygrawerowanymi numerami od 1 do 100. Natomiast my przygotowaliśmy jeszcze dla Was kilkanaście elementów, kilkanaście takich odznak również z diamentem, sygnowanych numerami powiązanymi z datami charakterystycznymi dla ruchu. Więc będą to numery 1920, 1933, 34, 35 i kolejne mistrzostwa, tak? Oraz rok, w którym znajdujemy się obecnie, czyli 2020. Te odznaki będziecie mogli znaleźć na różnych aukcjach, z którymi będziemy startować już niebawem. Musicie śledzić nas zarówno na aplikacji, gdyż tam na aukcji na pewno wypuścimy jeden z tych tomów z wybranym rokiem, z wybranym rokiem mistrzowskim. Również na aukcjach na Allegro, o których będziemy ogłaszać osobno. Podsumowując, cała edycja kolekcjonerska zarówno pinów, jak i medali spina całą naszą piękną historię. Tą historię w tej chwili tworzymy na nowo, tworzymy ją dzięki Wam. To jest nasz czas odbudowy, nie zapominajmy o tym. Dlatego zapraszamy Was bardzo serdecznie, i może już nawet nie po całe kolekcje, ale aby każdy z Was zaopatrzył się w choć jeden element kolekcjonerski, choć jedną szpilkę, choć jedną monetę, choć jednego pina, żeby z tego roku stulecia, tego czasu odbudowy mieć coś w domu oraz mieć świadomość tego, że przyczyniliśmy się wszyscy do odbudowy tego klubu, a nie miejcie wątpliwości, z każdym miesiącem stawiamy kolejny krok do przodu.